Coś zrobię, że jak ci powiem ten, to od razu takie będzie przejście i ty się pojawisz.
Pojawia się.
No i siemanko moi drodzy, lecimy z nową serią odnośnie metamorfozy Kuby. Kubę mogliście poznać u mnie na Instagramie. Zapytaliśmy pytanie, czy chcecie zobaczyć jego metamorfozę. Byłem sam w szoku, było mega duże zainteresowanie z tej strony. Także dziś poznacie Kubę osobiście, ale czym ta seria będzie się różniła od wszystkich innych? Zero ukrytej prawdy. Zobaczycie wszystko od A do Z. Jak się będzie Kuba zmieniał, jak będzie wyglądała jego dieta, jak będzie wyglądał jego trening. Także teraz poznajcie Kubę. Kuba zgłosił się do mnie trzy tygodnie temu w celach podjęcia tej współpracy, że chce zmienić coś w swoim życiu, chce coś zrobić. Teraz zostawię Was na chwilę z Kubą, niech Wam opowie, jak się w ogóle doprowadził do tego stanu, co go zmotywowało do tych zmian, żeby się tutaj do mnie zgłosić i zrzucić to, co zbierał przez lata. Także teraz posłuchajcie, co ma Wam do powiedzenia.
Siema, mam na imię Kuba i od kilku lat pracuję w biurze, co przyczyniło się do tego, że moja sylwetka wygląda jak wygląda. Poza tym, że praca biurowa i totalny brak czasu oraz chęci na ćwiczenia, zła dieta, dużo alkoholu, śmieciowe jedzenie. No i tak to było. Potrafiłem zjeść dwa trzy posiłki dziennie. Oczywiście były to one bardzo duże, bardzo obfite. Zero pojęcia o kaloryczności, o składnikach makro, więc jadałem po prostu od największego syfu po pizzę, kebaby, tego typu przypadki. Było tego dużo, było to niezdrowe, było to w podłych porach. Bardzo często po wbiciu piweczka do meczu kończyło się gastrofazą, zamówieniem Chińczyka, więc sami wiecie, jak to było. Oczywiście jedzenie na noc nie polecam. Wstawałem rano, taki byłem trochę no, zmulony, nic mi się nie chciało. Podejmowałem próby walki ze sobą, kupowałem diety pudełkowe. Oczywiście po dwóch, trzech tygodniach już mi się nie chciało, nie dojadałem. Mam do dzisiaj w zamrażalniku zamrożone parę, parę porcji, no bo to wszystko było takie, miałem duże chęci, starałem się, zaczynałem, ale po chwili wszystko wracało do normy, poddawałem się, no i z, z roku na rok zamiast waga spadać, przybierałem na wadze. Obudziłem się pewnego pięknego dnia, pomyślałem sobie, nie, muszę coś sobie zmienić. No i wtedy poszukałem właśnie na stronie CityFit kontaktu do Mariusza, napisałem do niego maila z tematem pomocy, skontaktowaliśmy się, no i teraz już, już od tych trzech tygodni, odkąd współpracujemy, naprawdę się czuję, czuję dużą poprawę, czuję się lepiej, lepiej się wysypiam, lepiej zasypiam, jestem bardziej otwarty na, na świat, na ludzi. Wcześniej bałem się chodzić na siłownię, byłem gruby, dalej jestem gruby, teraz się tego nie wstydzę. Mariusz otworzył mi oczy, a wcześniej e, po prostu się bałem, wstydziłem się, chowałem się przed ludźmi, zamykałem się w domu. No i sytuacja doprowadziła do tego, że no musiałem podjąć drastyczne kroki. Napisałem do Mariusza i teraz działam.
No jak Kuba Wam powiedział przed chwilą, zanim się tutaj do mnie zgłosił, jego życie wyglądało tragicznie. Na samym początku wprowadziliśmy bardzo delikatne zmiany, czyli zmieniliśmy w pierwszym etapie odżywianie, bo to odgrywa kluczową rolę. Drugą kwestią jest tutaj trening, tylko nie przesadnie. Trzy sesje w tygodniu uważam, że jest to w zupełności wystarczające i co najważniejsze, sesje cardio. Od tego nie zaczynamy w dużym stopniu. Wprowadziliśmy dosłownie w, w tygodniu trzy tutaj razy spacer. Dokładnie tak, spacer.
Nie ma możliwości nawet, nie ma mowy o bieganiu. Za duże obciążenie w tym momencie jest na stawy, także zaczynamy od tych najmniej w takich form, które obciążają tutaj cały układ. Także spacery, ewentualnie rowerek. Te dwie formy wchodzą w grę. Jeżeli chodzi o dietę, wprowadziliśmy na samym początku trzy tysiące pięćset kalorii ze względu, że Kuba ma bardzo mało ruchu w ciągu dnia. Teraz będziemy to stopniowo zwiększali, także trzy tysiące pięćset kalorii. Jeżeli chodzi o rozkład makroskładników, dwieście gramów białka i teraz jeszcze bardzo ważna rola, bo nie zasilamy tkanki tłuszczowej. Kuba waży sto pięćdziesiąt kilogramów, więc teraz dwa i pół grama na kilogram masy mięśniowej. Jeżeli byście chcieli przyjąć, musiałby spożywać bardzo dużą ilość białka, a nie na tym to polega. My nie będziemy zasilać tkanki tłuszczowej. Tutaj u Kuby przybieramy na masę mięśniową, czyli dwieście gramów białka, trzysta gramów węglowodanów i sto sześćdziesiąt gramów tłuszczu. Tak wygląda rozkład makroskładników, jeżeli chodzi o naszą dietę. Trening siłowy trzy razy w tygodniu, jeżeli chodzi o sesję cardio, trzy razy spacer w ciągu tygodnia po trzydzieści minut, aby trochę tą aktywność fizyczną zwiększać. Jak Kuba Wam powiedział, jego samopoczucie drastycznie już się zmieniło, a jeżeli chodzi o sylwetkę, jak to wygląda w tym momencie, jak wyglądają pomiary, no to teraz właśnie, właśnie Was zabierzemy na górę, zobaczycie, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Kuba jest mega zmotywowany od samego początku, pełne zaangażowanie, podchodzi do tej współpracy na sto procent, co mówię, to wykonuję tutaj w stu procentach, z czego jestem mega zadowolony. No i mam nadzieję, że wytrwa cały ten pro-, proces. Już teraz zapraszamy Was do subskrybowania kanału, dajcie łapkę, piszcie w komentarzach, żeby tutaj zmotywować do końca Kubę i lecimy z całą serią tych materiałów. Będziecie na bieżąco obserwowali, jak się zmienia jego sylwetka, jak się zmienia dieta, jak się zmienia trening, bo będziemy Wam pokazywali wszystko od podstaw. Materiały będą leciały na bieżąco, jeden na tydzień, na dwa. Zobaczymy, jak tutaj będziemy z dyspozycyjnością, ale byś, abyście mieli cały czas na to podgląd. Także teraz lecimy wykonać pomiary, zobaczycie, jak to wygląda od wewnątrz. No jak widzicie, wyniki nie są dosyć imponujące. Mamy w tym momencie sto czterdzieści osiem i siedem kilogramów. Nadwagi maszyna pokazuje czterdzieści sześć, oczywiście do tego z dystansem. Tkanki tłuszczowej czterdzieści jeden i trzy procent, także jest nad czym pracować. No ale najgorsza też tkanka wiscykularna, która otacza nasze narządy wewnętrzne. Skala od jednego do dziewięciu, my mamy dwadzieścia osiem, także czeka nas sporo pracy. B M R, podstawowa przemiana materii według maszyny, to dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć kalorii, ale oczywiście to też z dystansem. Jeżeli chodzi o pomiary, to jest tylko taki dla nas jakaś taka wskazówka, odniesienie, ale wszystko później będzie na wymiarach. Klatka piersiowa sto trzydzieści sześć centymetrów, Biceps czterdzieści sześć centymetrów, pas sto czterdzieści dwa centymetry, no i udo osiemdziesiąt centymetrów. Także w tym momencie w pasie mamy o sześć centymetrów więcej niż w klatce piersiowej, a zobaczycie, jak będzie za niedługi czas. Także teraz lecimy z treningiem, zobaczycie, jak wychodzą ostatnie poty z Kuby. Lecimy. No i my z Kubą już jesteśmy po treningu, trenujemy systemem full body workout, staramy się zaangażować całe ciało na każdej sesji, głównie trening siłowy plus ewentualnie jakieś tutaj modyfika-, modyfikacje treningu funkcjonalnego. Przysiady, wszelkiego rodzaju suwnice, wyprosty na razie pomijamy. Skorzystaliśmy na samym końcu, jak mogliście zobaczyć, z T R X-ów, lekkie przysiady, żeby nie obciążać bardzo tych stawów, ale żeby dać też lekki tutaj bodziec tym mięśniom, jeżeli chodzi o mięśnie nóg. A więc jeżeli chodzi o treningi, tak mniej więcej to wszystko wygląda. Kuba, jak się czujesz po treningu teraz?
Wypompowany.
Wypompowany totalnie, jak widzicie, koszulka płynie. Nie zapomnijcie na koniec zostawić łapki, zmotywować Kuby w komentarzach pozytywnymi tutaj, pozytywnym odbiorem, bo mam nadzieję, że taki oto będzie. I subskrybujcie kanał, bądźcie z nami na bieżąco i widzimy się już w kolejnym materiale. Kuba, coś na koniec?
Trzymajcie kciuki. Rusza, ruszajcie do działania.
Trzymajcie Kubę.
Nie siedźcie w domu.
Ruszajcie do działania również. Kuba podjął ten krok, wy też zróbcie to samo. Pioneczka.